Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj zrobimy sobie walkę na 3 boostery Fusion Strike. Kto zwycięży, bierze oczywiście wszystko i otwiera również Evolving Skies, a Battle Styles jest dla drugiej osoby. Za drugie miejsce. A ze mną dzisiaj są goście, którzy będą razem ze mną otwierać.
Cześć, witajcie, z strony Skoniu. I jeszcze jednego mamy z nami gościa.
Przywitaj się.
Siema.
Siema. No to co? Ja chyba zacznę. Także ja otwieram Bootlanda. No i po kolei tak idzie. Także pamiętajcie, że kto wygra, bierze. Znaczy, kto trafi najdroższą kartę, bierze wszystko. Także zaczynam pierwszy.
Jeszcze u mnie będą shortsy na moim kanale Skoniu. Będą shortsy z tego całego wydarzenia. Każdy pojedynczy boosterek będzie na takowym shorcie.
Mogę otworzyć.
No i zobaczymy, co będzie w pierwszym boosterze.
O, dobra. Mamy pandziochę. I przekładamy. O 3, bo na końcu energia, którą też zgadujemy. Dawajcie.
4 przełożyłeś.
No nieważne. Jaka energia?
Wodna.
Elektryczna,
Wodna.
<laughs> Ognista.
elektryczna.
Wodna. Walczą.
Walcząca.
Tak jak była nasza panda. Tak samo jest.
Dobra. Uuu, Shaun. Primeape.
Prime.
Simp. I co? Nie wiem. Pancham. Emocje, bo wygrany bierze wszystko. Już to mówię trzeci raz. Indeedee. Oj. Growlithe. Falinks. Miau. A na końcu...
O! O mój Boże.
O.
O mój Boże. O mój Boże.
Co się wydarzyło?
<laughs> No to zapowiada się zacięta i bardzo ciekawa rywalizacja.
O kurde. Mamy kartę trenera.
Elza Sprinkly. Fusion Strike.
Okej. Taki początek to ja rozumiem.
No to ciekawie, no.
Damy od razu do toploadera. Tego? Ej, ostatnio też jakiś film nagrywałem i pierwsza karta to była tęczowa karta trenera.
Tak więc, no jak na początek to jest bardzo ciekawie.
No i oczywiście miał też do koszulki. I kto teraz?
Teraz ja.
No to otwieraj. Co masz teraz do otwarcia?
Teraz lecimy z Genesectem.
Genesect.
Genesect.
No to cóż, moi drodzy widzowie. Lecimy z Genesectem, oby.
Co ty robisz?
<laughs> No drodzy widzowie, tak to wygląda. No to rozpoczynamy. Kolejny opening. Tym razem to jest Genesect i mam nadzieję, że takowy tutaj może nawet się trafić jako ostatnia karta.
Zobaczymy. Jak na razie wygrywam ja.
No.
No i będzie chyba ciężko to przebić.
Oj, oj, dobra, wy... No co?
Nic nie widać, co ty, amatorze, robisz?
Jakieś karty.
Nic nie widać na ekranie.
Co tutaj się stało? No ale, no zobacz, co się dzieje. Dobra, wyciągamy. No ej, co jest z tymi kartami w tym boosterze?
<laughs>
Dobra. Kładziemy tutaj kodzik.
Kodzik wyciąga i cztery karty.
4. No i jaka energia?
Albo trzy, jak wolisz. I zgadujemy od razu energię.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Od razu energia.
Psychiczna, psychiczna.
Psychiczne. No dobra, nie, walcząca znowu.
Wodna.
Walcząca. No i zgadza.
No nie!
Dobra.
Kurde. Wyżej trochę.
Energia.
Wyżej trochę, bo nie widzę.
Sydney. Cross Switcher. Croconaw.
Cutter.
Caterpie.
Drill Ball.
Dribble.
Shinx, emocje.
Shinx. Bunnelby.
O.
No i jest Reverse Holo.
O, jaki ładny.
Swampert. No i niestety, zwykła karta. Ja i moje szczęście, widzowie.
Ale ładny.
Ja i moje szczęście.
Reverse Holo, to jest zawsze jakiś punkt. To...
Czy to jest rarka reverse? Nie.
No tak, to jest rerka.
Tak, reverse rare.
To zawsze coś. Jak ktoś nic nie będzie miał, no to ten. No i zapraszamy ostatniego zawodnika, który otworzy Gengara.
To jest drugie miejsce.
Złaś.
No to zaczynamy. Zaczynamy zabawę z Gengarem.
Ja tu trochę pomogę. Trochę trzeba pomóc. Zgadujmy już energię.
Klątwa walczącej.
Walcząca, ej, właśnie. To trzeci raz.
Nie, drugi na
Może tak się zdarzyć.
I Eevee ładna.
razie jest. Na razie jest drugi.
Ja mówię ognista. Dobra, niech będą trzy. Dawaj. Trochę dalej. No, widać.
Widać.
Double. Glows, jakieś Eevee ładna. Shinx, dobra. Shelmet. Drilbur kolejny raz. Bunnelby. Glomy. O! Palosandt!
Wodna.
Wodna.
Czyli co? Ja otwieram Evolving Skies.
O nie.
A co ty wiesz? Czyli Rerka wygrała.
Ja Battle.
No dobra. Zapraszamy do otwierania Battle Styles.
Zero.
No i dobra. Zaczynamy z tym Battle Stylesem.
Battle Styles, zatem tutaj do trafienia oczywiście Tyrek, który na ekranie, przynajmniej u mnie w szorcie się wyświetli. Jak u Huberta, to nie wiem. Ej, co?
Zobaczymy. Kod powinien być normalnie tutaj.
Czyli jak to wyjąć? Jak już nie wiem.
Tak w tym. Tak w tym.
Tak jak w tym na to. Raz, dwa, też trzy karty dla bezpieczeństwa i
Tak. I zgadujemy energię.
Dobra, ja obstawiam, że nie, walcząca tylko Dark energia.
energia ognista.
No poczekaj, a ty?
Dla mnie ognista.
Dark, ja Dark.
Ognista.
Dark.
Ognista.
Ognista, dark, no to trawiasta.
No to dawajcie.
Ej, dawno nie było trawiastej.
Dawaj. Sidra. Rapid Strike. Tutaj karta bardzo ciekawa.
Dawaj mi. Mi dawaj.
Galeriański Mr. Giant.
No co tutaj się wydarzy? <laughs> Nie rzucaj. Jumper. Paweł Jumper. Leaky Tank.
Dobra, Zubat.
Zubat.
Musztarda w rewersie.
I spokojnie, spokojnie, powoli, powoli, powoli.
<laughs>
I no i dupa psychiczna.
O nie.
Co?
Tak to się prezentuje.
Battle
Ej, jeden drop. Nie może się tak dzisiaj to skończyć. Lecę z Evolve. To co?
No to z 3, 2, 1, 0. Zaczynamy.
Lecimy z ostatnim boosterem na dziś, czyli już piątym.
Evolving Skies.
Jest to Evolving Skies.
Ostatnim w tym shortsie.
Czyli tutaj... Ciężko się otwiera, znaczy, że coś tu skrywa. No tu są dropy całkiem pokaźne.
Energia.
Powygrywaliśmy wszystko.
Kto telefonu nie wycisza?
Z koniu.
Oczywiście. Jaką energię?
Dobra, trawiasta.
Psychiczna znowu.
Śliczna.
Tymczasem Hubert D3.
Ja wodna.
Nie wiedzący, co się dzieje.
Nazwij.
Baśniowa.
O!
Seedot.
Ewolucja po ewolucji.
Ojoj, kończy się shorts.
Slakow, Flabebe, Carvanha, Duebo, Teddy Dew.
I Tropius.
Wodna!
<laughs>
<laughs> No i co? I co?
No i wodna, zgadłem energię. Znaczy nie, Hubert D3.
Wiadomo. Ale nie! Jeden drop na 5 boosterów.
Nie.
No
To i tak nie jest
I to taki...
nie no.
źle,
I to u kogo? U Huberta D3.
ale jest... Gdzie ona jest ta karta?
Gdzieś tam leży.
<laughs> Dobra, tu jest.
Dobra.
Ale tu jest kart na tym stole.
Żartowaliśmy. No to koniec. Koniec tych shortsów.
Czyli co?
Siema.
Wasz tutaj wiadomo kto, znaczy co, nie wiem jak. No wygrałem,
No wasz Hubert wygrał. Klasę.
pokazałem jak się tutaj otwiera karty. No i wiadomo. Także chyba będziemy kończyć, nie? Nie wiem ile już czasu jest ten film.
Tak jest. No to siema.
Ale się błyszczy taki brokat na włosach zielony. Czekajcie, jeszcze wam pokażę ją lepiej. Tylko nie chcę wyjść teraz. No. Fusion Strike. Jest git. Siema. Pożegnajcie się.
No i to jest pierwsza rzadka karta w 2022.
No tak.
No i od razu taka. Widzicie, co się dzieje?
Ty tak. W pierwszym boosterze.
No i ten 2022
Czemu te pierwsze boostery ciągle oddają?
istna petarda. Jeżeli jeszcze nie widzieliście odcinka Huberta z najlepszych kart jego 2021 roku, to serdecznie Wam polecam zobaczyć, bo naprawdę jest warto, jest ciekawie tam.
A później nic. Dzięki, dzięki.
Tak więc obczajcie.
Druga najlepsza karta to był ten Swampert.
Tak więc tamten rok zaczynał się u Huberta, nie powiem Wam czym, to już też musicie sami zobaczyć. Natomiast ten zaczyna się taką oto trenerką.
No.
No ciekawie, ciekawie.
Dobra. Koniec gadania. Subskrybujcie, lajkujcie, bo o tym wcześniej nie powiedzieliśmy. Instagram też możecie sobie odwiedzić.
Myślę, że ta karta wleci na zdjęciu.
No.
Także co? <laughs> Powtarzamy się.
Do skonia też możecie wbijać.
No i do skonia też możecie.
Pa.
Powinien wrzucać shortsy jakieś i coś może jeszcze. Także no cześć, cześć, cześć. Jeszcze 100 razy powiem.
Siema, pa.
<laughs> Ty się jeszcze nie pożegnałeś.
<laughs>
No, dobra. To pa.